W drugiej połowie roku w salonach zgodnie z oficjalną zapowiedzią ma się pojawić lifting obecnego modelu Hyundai i dziesięć, który jest obecnie najtańszym nowym samochodem na polskim rynku. Obecnie wersja podstawowa kosztuje pięćdziesiąt cztery tysiące sześćset złotych. Za chwilę powiem, co się zmieni, ale teraz poproszę Cię o subskrypcję i kciuk w górę. Na zdjęciach opisałem, który samochód jest przed liftingiem, a który po, więc łatwiej będzie Ci porównać zmiany. Czy przyznasz, że wizualnie zmiany są niewielkie? Na zewnątrz widać nowe lampy tylne, nowe światła do jazdy dziennej. Zmianie ulegają też wkłady reflektorów przednich. Pojawia się nowy wzór szesnastocalowych felg aluminiowych oraz dwa nowe kolory. Siedząc za kierownicą zobaczymy nowe cyfrowe zegary oraz niebieskie oświetlenie nastrojowe. W opcji będzie dostępny pakiet kolorystyczny zawierający materiałową tapicerkę w szkocką kratę. W kabinie z przodu i z tyłu pojawią się porty U S B C, a na liście wyposażenia znajdziemy też system ratunkowy eCall drugiej generacji oparty na sieci cztery G. Przewidziano także zdalne aktualizacje map nawigacji. Nowy Hyundai i dziesięć zostanie wyposażony w udoskonalonego asystenta unikania kolizji czołowych oraz funkcję mono-, monitorowania tylnej kanapy, która przypomni o postawionych przedmiotach. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.